Nie zyje Wojciech Misiuro, aktor i tancerz w wieku siedemdziesiąt jeden lat. Nie zyje Wojciech Misiuro, znany w środowisku artystycznym jako twórca trójmiejskiego Teatru Ekspresji pod koniec lat osiemdziesiątych. Dodatkowo był aktorem, tancerzem, choreografem i mimem. O jego śmierci poinformował pomorski portal regionalny Zawszepomorze kropka p l i serwis e teatr kropka p l. Miał siedemdziesiąt jeden lat i odszedł w Światowy Dzień Pantomimy, która była sztuka, która cenili, od której zaczynal. Wojciech Misiuro urodził się w Gdańsku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku i w rodzinnym mieście skończył studium baletowe. We Wrocławiu ukończył też studia pantomimy przy Teatrze Pantomimy Henryka Tomaszewskiego. Pracował dla Opery Bałtyckiej, Opery Wrocławskiej i Teatrze Stu jako tancerz. Następnie rozpoczął karierę jako choreograf we Wrocławiu, Łodzi, Krakowie, Gdańsku i Warszawie, w tym przez trzy lata był głównym choreografem Teatru Narodowego. Misiuro, znudzony rutyna polskiego baletu, poszukujący nowej formy rozwoju, wypracował własna, rozpoznawalna poetykę teatralna. Założył w Gdyni autorski Teatr Ekspresji, który zasłynął w całej Polsce takimi spektaklami jak Umarli potrafia tańczyć, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, Dantończycy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, Zun, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, Idole perwersji, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, Koleczno dwadzieścia cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Miasto mężczyzn, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Pasja, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, Kantata, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i Tango, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Część z nich zarejestrowano też w ramach Teatru Telewizji. Teatr Ekspresji istniał do dwutysięcznego roku. Ostatnia premiera Wojciecha Misiury był Sen z dwa tysiące jedenastego roku. Zrealizowany na scenie Opery Bałtyckiej do muzyki Arvo Pärta.